Julian Tuwim, Kotek. Miał czy kotek miał? Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka. Teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek, o! Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek, pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. Czytał Wojciech Pieprzycki.